Po bardzo dobrym spotkaniu Lokomotiv Juventus, Maciej Rybus z nami. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Chyba nie można gorzej zacząć i gorzej skończyć takiego meczu.
No tak, ciężki początek, jeszcze bardziej ciężka końcówka, bo już nastawiliśmy się w końcówce na ten punkt i gdzieś tam świetne umiejętności Douglasa Costy, indywidualna akcja, klepka z Higuainem chyba i przegrywamy w ostatniej minucie 2-1 po, wydaje mi się, naprawdę bardzo dobrym meczu i trzeba nas pochwalić, bo przy odrobinie szczęścia to ten mecz nawet mogliśmy wygrać, bo przy stanie 1-1 też mieliśmy sytuację, gdzie tam obrońca Juventusu wybijał z linii bramkowej. Ten mecz wyglądał zupełnie inaczej jak ten pierwszy w Turynie, bo w Turynie nie mieliśmy, jedną mieliśmy sytuację, wykorzystaliśmy.
No właśnie,
No.
dzisiaj to była zmiana ustawienia nie na trzech stoperów, tylko z ustawieniem czwórką z tyłu. To był Lokomotiv pełen pomysłu, pasji. To był Lokomotiv inny niż ze Spartakiem, czy inny niż z Ufą. Na tle naprawdę giganta europejskiego futbolu. Wiele rzeczy się układało i te sytuacje też tworzyliście z dużą łatwością.
No, wydaje mi się, że w tym ustawieniu wyglądamy najlepiej. Przede wszystkim dobrze wychodzimy do szybkiego ataku i te sytuacje sobie stwarzamy. No, tutaj nie ma co porównywać dzisiejszego meczu, a meczu z Ufą, bo tam były zupełnie inne warunki, minus chyba 8, wiatr, sztuczna murawa. Dzisiaj ten anturaż był zupełnie inny i no, chciało się grać, czuliśmy się dobrze pod względem fizycznym, z piłką też nie najgorzej. Wydaje mi się, że dobry mecz, aczkolwiek no, znowu bez punktów.
Finał trudny. Dzisiaj widzieliśmy Macieja Rybusa, powiedziałbym, w bardzo dobrej formie. Ty już dałeś taki akcent i pokazałeś tutaj przede wszystkim na rynku rosyjskim w ostatni weekend, że dochodzisz do bardzo dobrej dyspozycji, bo to był dobry mecz z Ufą, mimo że drużyna grała dosyć przeciętnie. No, dzisiaj naprawdę mnóstwo świetnych akcji ofensywnych, gry kombinacyjnej, dośrodkowań. Tam nawet już twój menadżer napisał na Twitterze, że zabrali ci koledzy jedną asystę, bo mogły być dwie. Wspaniała wrzutka do Miranczuka.
No tak, dochodzę do tej formy. Powoli mam swoje problemy zdrowotne, miałem mieć operację, ale ta operacja będzie dopiero w grudniu, bodajże 17. Do tej, no zdecydowaliśmy wspólnie z klubem, że dam siebie wszystko do tego momentu, dociągnę i będę grał na tyle, ile będę mógł. Na razie się dobrze czuję i jest okej. No.
To będzie zabieg już po podpisaniu nowego kontraktu z Lokomotivem?
Ciężko mi powiedzieć, chyba nie, bo Były wstępne rozmowy, ale na razie bez konkretów. Mariusz niedługo przyleci do Moskwy i może coś tam wykombinuje.
Może coś Mariusz wykombinuje, natomiast jeszcze wrócę na koniec tylko do samego spotkania i do przygody w europejskich pucharach, bo wydaje mi się, że jednak no, macie dzisiaj argumenty sportowe i taką jakość drużynie, że można śmiało myśleć o pokonaniu tutaj Leverkusen i o tym, żeby grać wiosną w Lidze Europy.
Tak, dzisiaj trzymamy kciuki za Atletico i mam nadzieję, że ten następny mecz tutaj u siebie z Leverkusen to już będzie taki mecz, gdzie przypieczętujemy awans do Ligi Europy, bo nie ukrywajmy się przed losowaniem i no, po losowaniu. Zdawaliśmy sobie sprawę, że głównym celem tutaj będzie dla nas walka o trzecie miejsce z Bayerem i tak to się na razie układa, aczkolwiek no, wydaje mi się, że też od tych topowych drużyn jak Atletico i Juve nie odstajemy, jak to miało miejsce jeszcze tam rok wcześniej, 2 lata, kiedy mierzyliśmy się z Atletico i dostaliśmy sromotne lanie w dwóch meczach.
No to trzeba myśleć już o Bayerze, ale dzisiaj chyba jakąś taką tabletkę od bólu głowy wziąć z Bayeru, bo naprawdę ta końcówka dramatyczna. Maciej Rybus był z nami, bardzo, bardzo dziękuję. A Jerzy Brzęczek pewnie będzie myślał, kto jednak na tej lewej stronie defensywy w najbliższych spotkaniach.